Cześć, witajcie.
Cześć!
Dzisiaj opowiemy Wam o książkach, które przeczytałyśmy w ramach akcji Czytamy Palestynę. I tutaj taka ciekawostka. Jedną z tych książek przeczytałyśmy wspólnie i mamy z Dagą odmienne, bardzo odmienne zdania na jej temat. <laughs>
No może nie tak bardzo, no ale trochę tak.
Tak specjalnie powiedziałam, żeby, wiesz, trochę zainteresowanie wasze pobudzić.
No, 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 okej, okej.
No dobra, ale zanim do tej książki przejdziemy, to powiedz nam, Daga, o klasyce chyba takiej palestyńskiej, co?
Tak, najpierw chciałam Wam pokazać książkę Emila Habibiego i to jest rzeczywiście książka, czy w ogóle autor, który jest uznawany za jednych, jednego z takich, no, najbardziej znanych pisarzy palestyńskich, no, szanowany, ceniony i tak dalej. To jest w ogóle wydawnictwo, to jest P I W, Polski Instytut Wydawniczy, i to jest książka, która w ogóle została napisana chyba w latach siedemdziesiątych. To, to samo wydanie też jest stare. Tytuł tej książki to jest Niezwykłe okoliczności zniknięcia niejakiego Saida Abu an-Nahsa z rodu Optysymistów. I ta książka, już Wam powiem, osiemdziesiąty ósmy rok wydania polskiego, a sama nie wiem kiedy. I ym, ona opowiada historię mężczyzny, Palestyńczyka, który zostaje w nowo utworzonym państwie Izrael, tam no, jako Palestyńczyk, no ale próbuje budować gdzieś tam swoje życie. I jeżeli chodzi o w ogóle jej strukturę, czy jej gatunek, to bardzo mi przypomina takie powiastki Woltera, zwłaszcza Kandyda. Nie wiem, czy kojarzycie Kandyda, tak, to był ten typ, który wierzył, że mieszka w najlepszym z możliwych światów i że wszystko, co się dzieje, no to trzeba szukać jakiegoś pozytywu i to musiało się wydarzyć właśnie dlatego, że to jest jednak najlepsza wersja tego świata, w którym mieszkamy, więc jakby super jest, nawet jak są trzęsienia ziemi, czy wojny, czy ludobójstwa. I, i tu jest podobnie. On się, ten nasz główny bohater właśnie pochodzi z takiego miksu dwóch rodów, pesymistów i optymistów, dlatego jest optysymistą. No i jakby mamy takie właśnie urywki trochę jego życia z wojną, historią w zasadzie w tle.
I też jak ja zaczęłam, ja, ja czytałam tę książkę jako pierwszą z tych wszystkich, które Wam tu zaraz pokażę, więc na przykład też nie rozumiałam jeszcze wtedy wszystkich odniesień, które się pojawiają na przykład w tej książce. Dlatego, że tutaj są nawiązania do właśnie na przykład jakichś takich organizacji działających w, na terenie Palestyny, Izraela w tam latach, nie wiem, pięćdziesiątych, sześćdziesiątych i tak dalej. Były jakieś wydarzenia właśnie y, wspominane, konkretne i na przykład tutaj jedna z postaci nazywana Tanturyjką to jest kobieta, która właśnie pochodzi z miasteczka Tantura, które to, jak już dzisiaj wiem, jest miastem, w którym dokonano właśnie ludobójstwa i to jest jedno w ogóle z dwóch takich przypadków bardzo dobrze udokumentowanych ludobójstwa w, przez wojska syjonistyczne na Palestyńczykach.
Hmm.
Także no ja wtedy na przykład tego jeszcze nie wiedziałam, teraz mając już tę wiedzę, to może inaczej bym odebrała tę książkę. Tutaj nie ma fabuły, wiecie, to jest bardziej taka właśnie fragmentaryczna opowieść życia z ważnymi takimi historycznymi elementami w tle, tragicznymi historiami, które są przedstawione w taki sposób, no właśnie on nie jest humorystyczny, wiecie, to nie jest na przykład taka satyra stricte, tylko, tylko taka bardzo gorzka, gorzka opowieść. Polecam właśnie jako taką klasykę palestyńskiej literatury, mając też na, na uwadze to, że no to jest książka, która ma już pięćdziesiąt lat i opowiada o tych wydarzeniach, no, o Nakbie, o um, później też wojnie z sześćdziesiątego ósmego roku, więc jakby to te wydarzenia są, są tam opisane. Polecam.
Hmm.
Chyba ciężko dostępna jest w ogóle. Ja ją całkiem przypadkiem w bibliotece mojej znalazłam, także no jest dostępna, ale wydaje mi się, że tak może być trudno ją dostać.
Okay. Dobrze, więc y, tą książką, którą przeczytałyśmy wspólnie, był Drobny szczegół Adanii Shibli. I cóż, jest to y, książka podzielona na dwie części. Y, W pierwszej części y, mamy syjonistyczne znowu wojska y, w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym, które oczyszczają terytorium, powiedziałabym.
W cudzysłowie.
Tak, przy, przygotowują tak, podwaliny państwa. No i mamy tutaj żołnierzy właśnie z jednostki wojskowej, w której do pewnego momentu nie za wiele się dzieje, no ale w pewnym momencie to się, to się zmienia. Nie będę Wam tutaj bardzo szczegółowo opowiadać, ponieważ to jest króciutka książka, więc tak naprawdę im mniej się wie o jej fabule przed lekturą, tym myślę, że lepiej się ją czyta. Powiem tylko, że w drugiej części książki mamy znowuż bohaterkę, która właśnie czyta o wydarzeniach z tamtych lat i zainteresowana postanawia udać się na, na te tereny i przeprowadzić własne śledztwo na, to, na temat tamtych, tamtych wydarzeń. No i właśnie, <laughs> od razu może powiem, że nie jest to ani reportaż, ani nie jest to kryminał, gdyż wydaje mi się, że jeżeli się słyszy, że bohaterka próbuje prowadzić śledztwo, to mogło być takie skojarzenie, może się komuś wydawać, tak, że, <laughs> że ta książka w pewnym momencie taka się staje, a tak absolutnie nie jest. I ja może powiem, że na początku było mi dosyć ciężko wejść w ten rodzaj narracji. Natomiast jak już się przyzwyczaiłam do tego właśnie języka, do tego stylu, to ogromnie mnie ona wciągnęła, bardzo mnie tak wręcz zahipnotyzowała. Niesamowicie właśnie podobał mi się ten język, natomiast podobała mi się bardzo atmosfera, którą tutaj autorka potrafiła stworzyć, zwłaszcza w drugiej części tej książki, kiedy pokazuje taką bohaterkę, która w zasadzie no, przez całe swoje życie żyje w takich bardzo nienormalnych warunkach, tak, gdzie w ta, każdej chwili może zostać zastrzelona, albo może ktoś do niej właśnie celować z broni. I, i pokazuje, jak, no jak takie życie, tak, w takim permanentnym, permanentnym zagrożeniu, jak jest traumatyczne, jak bardzo wywołuje dużo lęku. I, i uważam, że po prostu autorka fenomenalnie oddała ten stan napięcia, pokazała taką właśnie atmosferę grozy, która gdzieś tam się buduje, tak, aż, aż do finału. I w dodatku ta obrazowość tutaj, ona bardzo tak do naszych zmysłów się gdzieś tam odwołuje i, i pewne tutaj właśnie takie motywy Tak, zapach benzyny, gnijąca rana, przez to, że to gorąco na pustyni.
Mhm. To gorąco, duszny taki piasek, później na przykład to szczekanie psa, który tam jest bardzo dużo symboliki.
Mhm. Tak.
Naprawdę ta książka pomimo takiej niewielkiej objętości jest bogata w takie symbole i, i to jest tutaj na plus zdecydowanie.
Mhm. Tak. Mhm. Tak, tak. Ym, dlatego wydaje mi się, że przez te obrazy, które wywołała w mojej głowie, ym, tak, i, i przez te zapachy, <laughs> które w zasadzie poczułam, czytając ją, więc wydaje mi się, że ja akurat zapamiętam tą książkę na dłużej.
Mhm. Mhm.
Ym, I, i tak, i zrobiła ona na mnie bardzo, bardzo duże wrażenie. Yy, natomiast yy, no wiem, że dla Dagi było takie trochę meh.
<laughs> Rzeczywiście druga część, bo to też, hmm, wiecie, to są dwie, tak, no, tak naprawdę takie dwa jakby osobne opowiadania, które łączy właśnie ten wątek historii, która się wydarzyła, yy, tam chyba to jest sierpień, nie wiem, czterdziestego dziewiątego roku.
<laughs>
Yy, I, yy, i okej, no ale można to czytać jako dwa zupełnie osobne właśnie takie opowiadania.
Mhm.
Ja bym bardziej traktowała jako dwa opowiadania, a nie jako na przykład taką jedną całą książkę, nie?
Okej.
Albo na przykład bardziej taką nowelkę.
Aha.
I w tej drugiej części było wiele elementów, które mi się podobały. Podobała mi się właśnie ta symbolika, podobało mi się właśnie też to, że autorka pokazuje taką codzienność życia w ogóle w okupowanej strefie, no, terytorium właśnie, czy to zachodniego brzegu, czy właśnie jakie warunki, czy jakie formalności na przykład trzeba spełnić, żeby wyjechać stamtąd i żeby się przemieścić na przykład po terenie Izraela i jakie są właśnie te różne strefy i że na przykład osoba, która mieszka w takiej strefie, to nie może na przykład jechać do innej strefy, a żeby pojechać do takiej, to musi mieć takie dokumenty.
Mhm.
Jakby takie yy, te kwestie takie biuro, tej biurokracji mi się bardzo podobały, bo też no jest to taka perspektywa z wewnątrz, tak?
Mhm.
To, to jest palestyńska autorka, która pisze o doświadczeniach Palestyńczyków mieszkających cały czas na terenie właśnie, czy tutaj akurat zachodniego brzegu Jerozolimy. To ona, no ona chyba w Jerozolimie, prawda? Po tej części właśnie, której jest w zachodnim brzegu mieszkała ta bohaterka.
Mhm.
No w każdym razie to było ciekawe. Ta pierwsza część, no, no mi się tak średnio podobała po prostu. Rzeczywiście te obrazy, jakby ta cała atmosfera, no to okej, ale, no ale trochę, trochę mniej jednak mi się podobała. Poleciłabym tę książkę, w ogóle super, że Drzazgi, wydawnictwo Drzazgi, które jest takim dość małym wydawnictwem, zdecydowało się opublikować tę książkę. I myślę, że no super decyzja i polecałabym osobom na przykład, które jeszcze może no, nie czytały zbyt wiele na temat sytuacji w Palestynie, czy na temat w ogóle tego, co się dzieje teraz.
Mhm. Tak. Tutaj też taka, myślę, ważna informacja odnośnie autorki samej. Po tym, jak Hamas, tak, dokonał swojego ataku na, na Izrael, na targach we Frankfurcie zdecydowano się odebrać jej nagrodę, którą miała tam mieć przyznaną, i również zrezygnowano ze spotkania z nią autorskiego, które miała mieć z czytelnikami. Wielu pisarzy, w tym Olga Tokarczuk, podpisało się pod sprzeciwem wobec tej decyzji, która dla mnie jest zupełnie nieuzasadniona.
Mhm.
Znając treść tej książki, to naprawdę uważam, że to skandal.
Mhm.
No, natomiast jest to jakaś ciekawa, uważam, sprawa.
Jako ciekawostkę jeszcze powiem Wam, że obie te książki, czyli te Emila Habibiego i Adani Shibli, przetłumaczyła ta sama tłumaczka, czyli Hanna Jankowska.
O, super. I rzeczywiście, no, nie znam <laughs> oryginału, prawda, ale ten język tutaj jak dla mnie był piękny i tak y, naprawdę taki literacki.
Mhm. Tak. Tak, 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 tak.
I tutaj jeszcze taki dodatkowy szczegół. To nie wiem, co o tym sądzisz, ale wiele osób zwraca uwagę, że dla nich bohaterka jest osobą gdzieś na spektrum.
Mhm.
Zgadzasz się z tym?
Tak.
Okej.
Powiedziałam, że tak, dlatego że takie też no, decyzje, które podejmuje i yy, taka gdzieś w niej zaciętość, żeby dowiedzieć się, co się wydarzyło.
Mhm.
Yy, tak, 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 tak.
dwadzieścia pięć lat temu.
No.
Aha.
Mhm.
Okej.
Są.
Okej. No mnie to jakoś nie, nie uderzyło, w sensie to nie była zupełnie moja myśl.
Mhm.
Dopiero właśnie jak słuchałam, jak inne osoby o tym mówią, to pojawiło się we mnie takie, aha, może rzeczywiście.
Mhm.
Ale nie było mi to coś, nie było to coś uderzającego dla mnie. No.
I jeszcze może, bo chciałam Wam powiedzieć jeszcze o jednej książce, ale może zanim do niej przejdę, bo to powiem, powiem jeszcze o innej. <laughs> I to jest Ten Myths About Israel Ilana Pappe. Ilan Pappe jest historykiem pochodzenia żydowskiego, pochodzenia, no, że jest po prostu żydowskim historykiem i zajmuje się właśnie historią powstania państwa Izrael, historią Palestyny i w tej książce odpowiada, czy opowiada o takich dziesięciu mitach na temat państwa Izrael. Na przykład nawiązuje do tego, że Palestyna właśnie w tej mitologii założycielskiej państwa Izrael miała być krajem czy ziemią bez ludzi, dla ludzi bez ziemi. Tak? I on się do tego odnosi, opowiada właśnie o historii, mówi o założeniu, w ogóle o tym, jak wyglądało w dziewiętnastym wieku na przykład właśnie życie na, na terenach Palestyny. Jest to bardzo ciekawe. Ja co prawda dopiero przeczytałam dwa, dwa rozdziały z tej książki, ale mówię Wam o niej i chciałam też Wam polecić, jeżeli się interesujecie oczywiście historią tego, tego konfliktu, nazwa, nazw, no, powiedzmy tak, to podcast, który zrobił Miłosz Wiatrowski-Bujacz z Niną Michnik i który jest dostępny na platformie Empik Go Premium. To nie jest reklama ani żaden sponsorowany. I oni tam rozmawiają właśnie o historii Palestyny. Wiele rzeczy z tej książki też tam się powtarza, ale jest to świetny sposób na poukładanie sobie w głowie chronologicznie tych wszystkich wydarzeń, dlatego że jednym moim zdaniem z wielu takich uproszczeń, które się pojawiają gdzieś w dyskusjach na temat wojny teraz izraelsko-palestyńskiej, jest to, że no nie wiem, to trwa od niedawna, tak? No musimy sobie zdać jednak sprawę, że to trwa już od ponad stu pięćdziesięciu lat i że ta historia jest niezwykle skomplikowana i też naprawdę no tam podają takie informacje, taka wiedza, rzetelna wiedza z odniesieniem do lektur, z odniesieniem do różnych opracowań naukowych, że no, no szczękę można zbierać z podłogi. Więc na razie powstały dwa odcinki. Jeden się kończy właśnie na Nakbie, czyli na tym okresie czterdzieści osiem czterdzieści dziewięć, a druga część się kończy, wydaje mi się, gdzieś w latach chyba siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, bo obejmuje ten taki główny okres zimnej wojny. Bardzo ciekawie też opowiadają właśnie na przykład o Egipcie, o wojnie w Egipcie, o roli Anglii, Francji, Stanów Zjednoczonych w tych wszystkich machlojkach, więc naprawdę super, polecam Wam bardzo. I I to w temacie historii, myślę, ale chciałam jeszcze Wam powiedzieć o jednej książce, którą czytałam też w ramach tej akcji.
Mhm.
Tylko to już nie jest książka nawiązująca bezpośrednio do takich wydarzeń historyczno-politycznych. To jest książka też pisarki palestyńskiego pochodzenia w zasadzie, ale mieszkającej w Stanach Zjednoczonych, Etaf Rum, która, to już jest druga jej, druga jej książka, która nosi tytuł Evil Eye, czyli trochę urok, bym powiedziała, bo to jest właśnie w kontekście gdzieś tam wróżby jakiejś i rzucania uroków powiedziane, nawiązuje do tego.
Okej.
No i tutaj główną, główna bohaterka, dwudziestosiedmiu czy ośmioletnia kobieta, mieszka właśnie w Stanach Zjednoczonych, wydaje mi się, że w Karolinie Południowej, o ile dobrze pamiętam. I jest matką dwójki córek, chyba tam sześć czy sześć osiem lat, żoną i z jednej strony stara się godzić właśnie swoją rolę takiej tradycyjnej palestyńskiej żony, dbającej o męża, dbającej o dzieci, takiej, która ma zawsze obiad gotowy na stole, jak mąż wraca z pracy, dzieci są zaopiekowane i też co niedzielę teściowie na obiad przychodzą i teściowa tam pewnie z białą rękawiczką sprawdza, czy wszystkie kurze starte. A z drugiej strony też ma w sobie taki, taką potrzebę też właśnie i pracy, i zaspokajania właśnie swoich takich indywidualnych, indywidualnych potrzeb, marzeń. Pracuje w, na uczelni jako nauczycielka sztuki, wykłada sztukę, a z drugiej strony też zajmuje się trochę fotografią, stroną internetową tej uczelni, nie będę Wam tutaj za dużo mówić, ale książka mi się bardzo podobała, bo to jakby o czym Wam opowiedziałam, to jest tylko taki wstęp i nie będę za dużo mówić, co się dzieje dalej. No ale bardzo dużo jest tutaj właśnie o relacjach, relacjach naszej bohaterki z matką, z ojcem, w nawiązaniu do takiego zachowywania w nowej rzeczywistości, w nowym świecie, takich tradycyjnych ról i bardzo ciekawa dyskusja na temat tego właśnie, jak Palestyńczycy, którzy, no wiecie, zawsze dla imigrantów i to takich imigrantów, którzy no nie byli imigrantami tak z wyboru, tylko są uchodźcami tak naprawdę politycznymi, zachowywanie tradycji jest sposobem na zachowanie tożsamości swojej, tak? No i zachowanie kultury, historii, przekazywanie wiedzy na ten temat.
Mhm, mhm.
No ale ona też żyje już w zupełnie innej rzeczywistości, gdzie jako kobieta też ma no, inne możliwości, których na przykład jej matka nigdy nie miała. No świetna tutaj właśnie dyskusja na ten temat.
pogodzenia tych takich dwóch, dwóch, dwóch światów. Relacje z mężem, rola też w ogóle terapii i dobrych psychoterapeutów, rola wsparcia osób, z którymi no, my mamy kontakt właśnie w jakichś takich trudnych, trudnych chwilach. No, polecam Wam ogromnie, naprawdę świetna.
No, mnie już przekonałaś zdecydowanie, jak wcześniej już rozmawiałyśmy, to tak, tak, zdecydowanie trafia na moją listę do przeczytania.
Także bardzo taki owocny dla mnie czytelniczy był początek tego roku.
Super. Może jeszcze w temacie tak ogólnie powiem, że no, te relacje tak, izraelsko-palestyńskie, to co się teraz dzieje, mam wrażenie, że jest takim bardzo drażliwym tematem.
Mhm.
Y, Bardzo łatwo jest niestety zostać zaszufladkowanym, tak, jeżeli jesteśmy wrażliwi na cierpienie niewinnych ofiar, to bardzo często jesteśmy już właśnie łatkowani jako osoby popiera, popierające Hamas i terrorystów, co jest oczywiście absurdalne.
Mhm.
I myślę, że jak nas oglądacie, to no, macie świadomość, że nie popieramy <laughs> takich działań, co nie znaczy właśnie, że nie, jest, nie jesteśmy zainteresowane historią, no i kulturą palestyńską, tak, i jej ochroną.
Mhm. Tak. I w, w kontekście właśnie takich zarzutów, to w tym podcaście bardzo mądrze i właśnie ciekawie wypowiadają się prowadzący, porównując na przykład do Polski i do różnych wydarzeń na przykład z międzywojennych w Polsce, albo na przykład do ruchu oporu, do działań ruchu oporu, do działań partyzanckich na przykład, no bo jest bardzo cienka linia tak naprawdę pomiędzy tym, co my możemy uważać właśnie za jakieś bohaterskie działania, które mają na celu wyzwolić nas z opresji obcej, a terroryzmem, nie?
Aha. Mhm.
No bo tak naprawdę jakbyśmy popatrzyli na nasze działania ruchu oporu, czy na działania ym, wiecie, państwa, państwa podziemnego, no to to też był terroryzm tak naprawdę.
Mhm. Mhm.
No.
Ku refleksji.
Ale o, ku refleksji, tak, tak, tak.
Dobrze. Także tyle, tyle na dzisiaj. Bardzo Was zachęcamy do zainteresowania się tym tematem. Ja na pewno posłucham tego podcastu, o którym mówisz.
Mhm.
Wydaje się mega ciekawy. Polecamy Wam te książki.
Tak, dajcie znać, może jeszcze nam coś podrzucicie tutaj ciekawego w temacie historii Palestyny i Izraela.
Mhm, dokładnie. Super. Dziękujemy. Pa!
Bye!